Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Ciekawi Wszystkiego. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam powiedzieć o planowanym niedługo strajku nauczycieli. Czy nie pójdziemy do szkoły w październiku? Oglądajcie do końca, aby się dowiedzieć. Na początku chciałbym pozdrowić jednak osobę oglądającą mój kanał od dawna, czyli Jaro. Jeżeli to Ty chcesz być w ten sposób wypromowany, zostaw subskrypcję, łapkę w górę i napisz komentarz. Nie zapomnijcie również o odwiedzeniu Instagrama. Zapraszam do oglądania. Strajk nauczycieli dwa tysiące dziewiętnaście. Jak będzie wyglądać strajk nauczycieli w październiku? Mam odpowiedzi na to pytania. W środę drugiego października dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas konferencji prasowej w siedzibie Związku Nauczycielstwa Polskiego prezes Sławomir Broniarz poinformował, jaką formę protestu wybrali nauczyciele. Będzie to protest włoski od pięt-, od piętnastego października. Mimo wrześniowych podwyżek, o których możecie pooglądać w filmach proponowanych na górze ekranu, nauczyciele nie są zadowoleni z płac, ale także z warunków pracy i kondycji oświaty. Rząd Z N P miał ogłosić decyzję w sprawie protestu w połowie września, jednak, jak wyjaśnił, z powodu chaosu wywołanego podwójnym rocznikiem w szkołach średnich, ich nauczyciele nie mieli głowy do rozmyślań o proteście, więc konsultacje, w jakiej formie protestować, przedłużono do końca miesiąca. pierwszego października kierownictwo związku podjęło decyzję. Kontynuacją kwietniowych strajków będzie protest włoski, czyli niewykonywanie zadań postulatowych. drugiego października prezes Sławomir Broniarz ogłosił to na konferencji prasowej. Jak jednak głosowali nauczyciele? W ramach ankietowych konsultacji środowiskowych nauczyciele w większości opowiedzieli się za niewykonywaniem postulatowych zadań w swojej szkole, przedszkolu lub placówce, czyli na przykład nie będą prowadzić kół zainteresowań czy zajęć dodatkowych. Anonimowy kwestionar-, kwestionariusz wypełniło dwieście dwadzieścia siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem osób. Główne pytanie brzmiało, w jakiej formie protestu zdecydowałby, zdecydowałaby się pan, pani wziąć udział? Oto odpowiedzi. Za wznowieniem strajku ogólnopolskiego osiemnaście procent, za udział w manifestacjach około dwadzieścia dwa procent. Najwięcej jednak nauczycieli zdecydowało się na niewykonywaniem postulatowych zadań, ponieważ było to aż pięćdziesiąt pięć przecinek trzy procent. Teraz odbędą się referenda w placówkach, które postanowią, czy się przyłączają do protestu polegającego na prowadzeniu tylko zajęć przewidzianych w przepisach prawa oświatowego, a więc zaniechaniu dodatkowych postulatowych czynności. Ankieta z S N P zawierała również pytania o kondycję polskiej oświaty. Najwięcej respondentów oceniło kondycję polskiego systemu edukacji na ocenę dostateczną.
Lecz jak będzie tak naprawdę wyglądać ten strajk? Będzie to strajk włoski, czyli jak podaje Wikipedia, forma strajku aktywnego polegającego na wykonywaniu przez pracowników obowiązków służbowych w sposób skrajnie drobiazgowy, co powoduje blokadę działania zakładów w sposób zbliżony do strajku pasywnego. Uczniowie owszem, będą chodzić do szkoły, lecz nie będą się w niej niezbyt uczyli. A co ty myślisz o tym proteście? Koniecznie napiszcie swoją opinię w komentarzu. Nie zapom- zobaczcie filmy o tematyce strajków proponowanych, nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę i odwiedzeniu Instagrama. Pamiętajcie, na tysiąc pięćset subskrypcji wielki specjal.